Wyślesz mi ten?
Sekundkę.
Czekaj. Wyślesz mi... E...
Plan?
Który masz?
Za chwilkę.
No też, jak ci mówiłem, trzeba noc. Nie wiem, jak dojadę. Co?
Różne atrakcje życiowe.
Tutaj będzie jedno pomieszczenie. Stoję w drzwiach. To jest wszystko zasłonięte. Tutaj jest ścianka. Drugie pomieszczenie. Tam są drzwi wejściowe. Tu jest ściana. Wejście do trzeciego pomieszczenia. Z tego korytarza na wprost. Tu jeszcze ścianka, mam do tego nie wchodzę. I tutaj będzie takie długie pomieszczenie. Do sufitu raczej będzie ciężko cokolwiek podczepić. I tutaj wychodzimy z drugiego pomieszczenia. Też do zagospodarowania ściana.